I Stelmet Falubaz i Betard Sparta rozpoczęły sezon w Ekstralidze od porażki. Zielonogórzanie na własnym torze polegli z Orlenem Oil Motorem Lublin trzydzieści jeden do pięćdziesięciu dziewięciu, a wrocławianie na wyjeździe przegrali z K S Toruń czterdzieści jeden do czterdziestu dziewięciu. Faworytem jutrzejszego starcia na Stadionie Olimpijskim będą gospodarze. A w czym swej szansy na dobry występ upatrują goście?
W ciężkiej pracy zawodników, w dużym poświęceniu. No i mam nadzieję, że takie najgorsze to jest trochę za nimi. Pomalutku, ale brną, kierują się w dobrym, w dobrą stronę.
Betard Sparta w minionym sezonie na swoim terenie przegrał tylko raz, w finale z zespołem z Lublina. Wywalczył wtedy tytuł drużynowego wicemistrza Polski, podobnie jak rok wcześniej. Zielonogórzanie ostatni korzystny wynik we Wrocławiu, remis, uzyskali pięć lat temu w sezonie zasadniczym.
Lubię tor we Wrocławiu, jest gdzieś to tor, można powiedzieć, łatwy do jazdy pod względem technicznym. E, trzeba dobre gdzieś tam szybkie silniki dobrać. Ja posiadam takie silniki.
Jutrzejszy mecz we Wrocławiu rozpocznie się o dziewiętnastej trzydzieści i zakończy drugą kolejkę spotkań P G E Ekstraligi.